Hej kochani, ogólnie jeszcze nikt nic nie wie, ale jedziemy dzisiaj po nowego konia. Generalnie ym, wie tylko paru moich znajomych i Klaudia, która ze mną jedzie. I nie mogę się doczekać normalnie. <laughs> Jedziemy.
Asia może jeszcze bardziej podwiązać, bo on daje mimo poniżej tego, nie?
Nie.
Głowę aż.
Odepniesz to?
Słucham?
Odepniesz?
Nie, nie. Zęby chowaj tylko. Nie, nie, nie. Dobra, Paweł, możesz wjeżdżać. Nie bój się. Tak. Możesz Kasia zamknąć to, dobra?
Grubas? O, on jest trzy razy większy od niego. O, jakie piękne haflingerki. Trzy. Spokojnie. Dobre kucyki. No. Dobra, idę tam. <laughs> A gdzie Klaudia? Mhm.
Tam jest dziura. On jest taki malutki. Nie?
Wjebał się do nich.
O kurna. O kurna. Ja pier... I gdyby on się teraz nie ruszał, byłaby, byłyby takie piękne zdjęcia. Norman C. to dwuletni haflingerek, który jest bardzo przyjacielski i jest kontaktowy. Cały czas lgnie do człowieka, chce się miziać. Jest kochany, ale wiadomo, że ciągnie go do koni, ponieważ jest ogierem. No i tego nie oszukasz. Natury nie oszukasz. Niestety, a po prostu on nie ma okazji poznać się ze stadem i musi być cały czas na oddzielnej łące, także ja mu się nie dziwię, że go tam ciągnie, żeby się powąchać z innym koniem czy coś. Dodatkowo jest on ogierem, ponieważ czekamy jeszcze pół roku, aż spadnie mu jajko, o ile spadnie, bo jest opcja, że może być wnętrem, co by nie było dobre, ponieważ by musiał iść na stół operacyjny, bo normalnie tak tego nie zrobią w warunkach polowych, takiej kastracji. Dlatego trzymamy kciuki, żeby jednak to jajko mu spadło. To już trzeci dzień Normana. Teraz siedzi w boksie. Yy, bo uciekł sobie. Zerwał kilka tasiem i spierdzielił ze swojej łąki. Dawid tam mi pomaga właśnie naprawić słupki, które się wyrwały pod naciskiem kucyka. Tutaj panienki chodzą, oglądają, gdzie jest ich kolega.
Właśnie przyszłam po dwa kołki, bo dwa są połamane i nie mamy czego wbić yy, dla tasiem, żeby sobie w nich były zaczepione. Tu jest nasza przyczepka. Wody mu troszkę dałam, bo się biedny spocił, chodząc tak w kółeczko. No stresuje się chłop, no. W nowym miejscu jest, a nie może chodzić z końmi. Ech. Nie cia! Naprawimy ci ogrodzenie i wyjdziesz, obiecuję. Idę dalej naprawiać z Dawidem. Mam na sobie bluzkę Ohaj. Naprawdę wspaniałe koszulki. I w ogóle produkty. Jeden z plecaków, bo bardziej przypadł mi do gustu yy, ten Lucky yy, model. I on mi służy cały czas. Ja go wszędzie zabieram. Był nad jeziorem, był na wycieczkach, na wszystkim. Jeszcze się nie starł. A mam je ponad już chyba miesiąc nawet, więc spoko. <laughs> Bardzo mnie to cieszy. Tu mnie troszkę norek ubrudził. Sorki. Ale no, to jest model Indiana. Bardzo pięknie, słonecznie. Na te ostatnie promienie słoneczne w tym roku chyba. Takie cieplutkie, bo jest dwadzieścia dwa stopnie, a ma być dwadzieścia dziewięć. Także uzbrójmy się. Uff, lecimy do roboty. Niestety nie daliśmy rady zrobić tego ogrodzenia. Będę musiała poczekać na pomoc, bo Dawid jest kulawy. Generalnie ma zerwane więzadła wszystkie w kolanie. I nie powinien w ogóle chodzić, ale on jest uparty i, i no, więc chciał pomóc. A ja teraz idę do Nasy, zobaczymy, czy wstanie, czy nie. Nie wiem, pomiziać chwilkę, ale raczej nie będę przeszkadzać w jej egzystencji. I po prostu przyjdę, pomiziam i sobie pójdę. Zobaczcie, jakie piękności rude. No. Jej, bidulko z tymi muchami. No. Jakie nóżki. Pokaż ząbki. Pokaż ząbki. Rosną. Pokaż, pokaż, pokaż. Pokaż, pokaż, pokaż. O, takie. No tak, no już cię zostawiam. One już przybrały sierść zimową. Pomału. A tu takie gorączki się zrobiły. trzydzieści stopni w słońcu. Masakra. No. Zdech koń. A tutaj tatuś chilluje. Jezus, ile much. Obudziło się to wszystko. Tatuś chilluje. Babcia też chilluje. Babcia chilluje? Tak.
Iwanka w oddali. Pasie się. A Norek z Dawidem w boksie. Okej. Przestań. Zdecydowałam się go wyczyścić tutaj w boksie, bo jest bardzo niespokojny. Naprawili nam już tamtą łąkę, ale jeszcze wolę podpiąć do niej prąd, <laughs> zanim on tam pójdzie, bo kombinator to z niego bardzo dobry. Na pewno dorównuje Niko. <laughs> To na pewno, nie wiem, czy nawet nie jest lepszy, ale zabierz chrapki. No. A tak to spokojnie jest w boksie. I co mnie bardzo cieszy. <laughs> Oczywiście. Tak? Słodziaku? No, udało mi się go wyprowadzić. Nie było jakichś wielkich problemów. No oprócz tego, że tam zaczęły rżeć, no to on też zaczął do nich tam chcieć iść i tak dalej. No ale no to jest normalne, tak? Koń jeszcze nie poznał tak dobrze swojego stada. No i chce, chciałby poznać, ale nie może. Nie? Taka natura. Hmm. Kobiety już do niego przyszły. <laughs> A do mnie przyszedł Kitek. Do mnie przyszedł Eustachy. <laughs> Mam tu dla niego horsecookiski. I chciałabym wam wszystkim przypomnieć, że na mój kod haflinnnteam, tutaj gdzieś będzie, macie minus dziesięć procent na ciasteczka, także bardzo was zapraszam do y, zamawiania na ten kod. Przestań się pchać, gościu, nie szukaj. No. Zawsze coś, nie? Boże, to imię Norman jest okropne. Brzmi jak imię S S-mana. Naprawdę, okropne. Ogólnie w skrócie będę mówiła do niego Norek raczej, bo um, nie wyobrażam sobie mówić do niego Norman. Takie ciężkie to imię. A Norek takie, a Norek, takie jak do psa. No i poza tym śmiejemy się, że to jest Nochman. Come here. Nochman. <laughs> Myślę, że na ten moment zakończę tego vloga, ponieważ no już jest jakieś piętnaście minut i nie chciałam dawać długiego bardzo filmiku. Mm. No i tak ogólnie jeszcze z takich informacji, no to chciałam go dzisiaj wziąć na lonżę, ale to jest jeszcze nie dla niego. On nie jest na to gotowy, nie skupiłby się nawet, a nie chciałabym go ganiać po prostu tak, żeby się wybiegał. No po prostu to by było bezcelowe bieganie w kółko, a tego bym nie chciała. Także poczekamy jeszcze chwilę, dzisiaj go ładnie wyczyściłam, dał sobie ładnie kopyta wyczyścić, także jestem mega, mega zadowolona.
No a lonża przyjdzie z czasem, także na spokojnie. Także tym pięknym obrazkiem będę Was dzisiaj żegnać. Dzięki za oglądanie. Wpadajcie do mojego Instagrama, używajcie moich kodów zniżkowych. Pa!